Ceny nieruchomości w Polsce bowiem osiągają absurdalne poziomy. Nic więc dziwnego, że kusić mogą mieszkania na przykład w słonecznej Italii przy porównywalnym standardzie, ale za połowę ceny z Polski. Oczywiście o ile trafimy na uczciwego sprzedawcę. Z nami jest mecenas Marcin Kwapiński, radca prawny, który jako polsko-włoski prawnik od kilku lat pomaga w bezpiecznym zakupie nieruchomości we Włoszech. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Przez to, że pełni pan taką właśnie usługę, czy spełnia pan taką właśnie usługę, mniemam, że próby oszukania nabywców nie zdarzają się incydent- incydentalnie.
Może nie powiedziałbym, że są to próby oszukania, czyli tak typowe oszustwo, natomiast to, co bardzo przeszkadza, to niewiedza, brak sprawdzenia realiów tego rynku włoskiego, który jest znacząco inny od naszego rynku. Nie jest to tak łatwo sprawdzić nieruchomość. Dla przykładu nie ma systemu ksiąg wieczystych, takiego jak u nas, gdzie można przez internet sprawdzić, czy jest na przykład służebność albo czy jest hipoteka. Tutaj trzeba albo wynająć specjalistów już też tam na miejscu, nawet notariusze sami tego nie robią, ponieważ muszą, jak to się mówi, grzebać w aktach notarialnych, na przykład za dwadzieścia lat wstecz, wstecz, więc są pewne osoby, które się tym zajmują. I większość nieruchomości ma też jakieś mniejsze lub większe samowole budowlane. Jeżeli jest ona większa, to rzeczywiście może się zdarzyć, że taka nieruchomość w ogóle nie może być przedmiotem obrotu, a notariusz nie ma obowiązku tego sprawdzać. Notariusz ufa, że strony to sobie sprawdziły lub ewentualnie zasięgnęły opinii architekta, geometry, takiego naszego geodety, który sprawdził to dla stron umowy.
No to w sumie to dobra postawa, tak, taka, takie totalne zaufanie stronom, które przychodzą do notariusza się ułożyć, jeżeli chodzi o umowę kupna sprzedaży. Przejdźmy, panie mecenasie, przez poszczególne etapy zakupu nieruchomości. Proszę wskazać takie potencjalne haczyki, które mogą się pojawić na, na każdym z nich i co różni ten etap od tego modelu, który znamy w Polsce. No, zaczynamy od poszukiwania, czyli ogłoszenia oferty i wybór miejsca, w którym chcemy kupić nieruchomość.
Tak. Tak, już przy poszukiwaniu pierwsza rzecz, która naszych polskich klientów na pewno zaskoczy, to prawie brak nieruchomości z rynku pierwotnego. Bardzo niewiele się tego buduje. W związku z tym też i ceny, i ta sytuacja ekonomiczna wzrostu, spadku cen zupełnie inaczej się kształtuje niż u nas. U nas to są tak zwane nastroje deweloperów, rynek kredytów, i też możliwości ekonomiczne Polaków, którzy mogą taki kredyt wziąć lub nie. Natomiast tam większość to jest rynek wtórny. Pierwsza rzecz, którą może, no to już kolejna, którą możemy zobaczyć, większość tych nieruchomości oferowana jest przez agencję nieruchomości i jeżeli kupujemy takie mieszkanie, my jako kupujący również płacimy prowizję tej agencji nieruchomości, z reguły około trzech procent ceny nieruchomości. Natomiast mamy większe bezpieczeństwo. Jeżeli znajdujemy ofertę, która nie jest oferowana przez agencję nieruchomości, to jest to raczej minus, jest to coś, co nie zdarza się i prawdopodobnie z tą nieruchomością może być jakiś problem taki, że nie, agencja nie chciała się tym zająć.
No dobrze, panie mecenasie, ale ja mam propozycję w takim razie, czy mógłbym, czy, czy ja mogę obejść agencję i na przykład wiedząc, gdzie jest to mieszkanie albo ta nieruchomość, skontaktować się z właścicielem i w ten sposób ten trzy procent sobie zdjąć z ceny nieruchomości?
Tak teoretycznie dałoby się to zrobić, ale jest to bardzo trudne. Właśnie można powiedzieć, że tradycja jest takim pięknym polskim słowem i we Włoszech tutaj, jeżeli chodzi o te transakcje, można to też zastosować, ponieważ tradycyjnie transakcje nieruchomości najpierw poprzedza się złożeniem pisemnej oferty. To nie jest tak jak u nas, że telefonicznie można sobie dogadać cenę, to umówmy się do notariusza na przykład za tydzień i tam się spotykamy. Sprzedający też zanim przekaże wszystkie informacje o nieruchomości poprzez agencję, chce mieć pewność, że kupujący jest osobą poważną i oferuje nieodwołalnie jakąś cenę za tę nieruchomość, mówi, w jakim terminie chce ją nabyć, jaki chce dać zadatek. W związku z czym poza tym agencje oczywiście wiedzą o tym pomyśle, na który wpadł pan redaktor i bardzo, bardzo wiele osób na pewno mogłoby wpaść na ten pomysł i co jest też u nas w Polsce popularne. Natomiast oni wiedzą, jak utrudnić taką sytuację.
Jasne. A w...
Podpisują też pewne dokumenty już przy pokazywaniu nieruchomości kupującym.
skoro powiedział pan o cenie, to ja też o cenę, bo chciałem zapytać. Nie ukrywam, że zainspirowali nas do tej rozmowy nasi widzowie, którzy zwrócili uwagę na to, że mieszkania w promieniu powiedzmy pięćdziesięciu kilometrów od Rzymu, dojazd pociągiem około pół godziny, to jest, to jest cena dwukrotnie niższa niż cena nieruchomości w mieszkania w Warszawie na, w dzielnicach obrzeża, powiedzmy, granicy miasta. Czy może pan to potwierdzić, że ceny we Włoszech w miastach są niższe niż, dużo niższe niż w Polsce?
Tak, mogę to potwierdzić. Nawet jeszcze przed naszą rozmową zajrzałem troszeczkę do ogłoszeń. Przykład: mieszkanie trzypokojowe w Rzymie, czyli w gminie Rzym, pomiędzy powiedzmy centrum Rzymu a morzem, dwieście dwadzieścia tysięcy euro, trzypokojowe, trzecie piętro, winda, klimatyzacja, garaż, piwnica.
Gotowe do zamieszkania. Oczywiście może to być standard inny zupełnie niż nasz rynek pierwotny, mieszkania wykończone w latach dwa tysiące dwudziestym. To będzie może bardziej standard tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, może dwa tysiące. Wiele tych mieszkań jest też odnawianych w ciągu tego okresu.
Ale to są, ale to są też mieszkania, które są, które są bardzo ładnie wykończone, często w kamieniu, który też chłodzi w ciągu dnia.
Także
Panie mecenasie, w, co pan powie o takich inwestycjach czy takich pomysłach, jak zakup tak zwanego domu za jeden euro, które te ogłoszenia się pojawiają?
to jest bardzo ciekawa inwestycja. Jeżeli na przykład pan redaktor chciałby zrobić sobie przerwę, napisać książkę, nie wiem, odnaleźć siebie, to wówczas do takiej miejscowości na pewno warto byłoby się przenieść. Jest tam pięknie, nie ma raczej ludzi, nikt nie będzie panu redaktorowi przeszkadzał, żadnego hałasu z okolicznych restauracji, kafejek, żadnych turystów tam nie będzie.
Żadnych sklepów?
I tak, y, oczywiście dla miejscowych y, już tak na poważnie nie ma tam pracy, nie ma perspektyw, w związku z czym młodzi ludzie wyjeżdżają, starsze osoby tam zostają i albo sprzedają, albo no, mówiąc y, wprost, umierają te osoby. Nikt nie chce się przeprowadzić do tego mieszkania, to mieszkanie jest tylko problemem, trzeba płacić jakieś podatki, normalne podatki od nieruchomości. Często takie mieszkania są po prostu opuszczone, nikt się do nich nie przyznaje lub nieuporządkowana jest sytuacja prawna i nawet przejmują to gminy i wówczas sprzedają za jeden euro, zachęcając do tego, żeby tam się przenieść i na przykład w ciągu trzech lat, oczywiście jest to obowiązek, należy taką nieruchomość wykończyć, doprowadzić do stanu używalności.
Panie mecenasie, ja chciałbym jeszcze zapytać, bo chciałbym dokończyć tą naszą transakcję. Sprawdza, kończy nam się czas, ale zapytam jeszcze tylko o spotkanie z notariuszem, czyli o samą transakcję kupna-sprzedaży. Jak, jak wysoka jest taksa notarialna w, we Włoszech?
Taksa notarialna nie jest tak bardzo wysoka, bo sam koszt notariusza to jest tak tysiąc do tysiąca pięciuset euro do dwa i pół tysiąca euro. To jest ta taksa. Natomiast podatek od zakupu tej nieruchomości to jest od wartości katastralnej, czyli niższej od wartości rynkowej. To jest tak około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent wartości. Od tej wartości liczy się dziewięć procent podatku. Płaci to kupujący. Więc to jest najistotniejszy koszt, co też może wskazuje na to, że niekoniecznie powinniśmy dokonywać tam tak zwanych flipów, natomiast dobrze przemyśleć taki zakup. Ceny można negocjować, w związku z czym nawet jeżeli ten podatek jest dość wysoki, możemy tutaj zaoszczędzić.
Bardzo panu dziękuję. Mecenas Marcin Kwapiński, radca prawny i włosko-polski prawnik pomagający w bezpiecznym zakupie nieruchomości we Włoszech. Dziękuję pięknie.